Wśród wielu projektów rozwojowych realizowanych w Grupie Azoty Police w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku kontynuowany jest projekt pod nazwą Ścieżki Sukcesji. W projekcie biorą udział wytypowani pracownicy spółki, którzy chcą doskonalić swoje umiejętności i mają aspiracje, by awansować na wyższe stanowiska w przyszłości.
Ten projekt przede wszystkim jest spowodowany tym, że mamy liczne odejścia emerytalne osób, które zajmują stanowiska związane z zarządzaniem zasobami ludzkimi, tak? Czyli kierownicy oraz mistrzowie. I ze względu na to, że chcielibyśmy zapewnić ciągłość zarządzania na konkretnych obszarach, no to podjęliśmy, że będziemy rozwijać ten projekt.
W tegorocznej edycji projektu udział bierze dwudziestu czterech pracowników z różnych wydziałów Grupy Azoty Police. Potencjalni sukcesorzy uczestniczą w różnego rodzaju szkoleniach związanych między innymi z zarządzaniem zespołem. Wszystko po to, by uczyć się nowych umiejętności, które w przyszłości otworzą im drogę do awansu w strukturach spółki. Jednym z uczestników projektu Ścieżka Sukcesji jest Konrad Szyłejko, starszy mistrz Wydziału Elektrociepłowni.
Dzięki takiemu szkoleniu, nie tylko oczywiście dzięki takiemu szkoleniu otwiera się ta droga, ale jest to jeden z etapów, które, które musimy przebyć, aby móc rozwijać się w Grupie Azoty, doskonalić i być potencjalną kadrą, która w przyszłości może, może mieć jakiś tam realny wpływ na funkcjonowanie całego zakładu.
Podczas szkoleń uczestnicy nabywają wiedzę i umiejętności menedżerskie. Uczą się praktycznych wskazówek na temat tego, jak rozmawiać z pracownikami, jak rozwiązywać trudne sytuacje, jak delegować zadania oraz poznają swoje słabe i mocne strony. Najlepsi mają szansę awansować na wyższe stanowiska kierownicze i mistrzowskie.